Witam wszystkich serdecznie. Nie żyje Susan Wojcicki, była dyrektor generalna YouTube i oczywiście pierwszy razy pracownik, pracownic Google. Susan Wojcicki zmarła w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Zmagała się z chorobą nowotworową. Z chorobą nowotworową raka płuc, z którą się zmagała dwa lata. Rok wcześniej zmarł jej syn. Został znaleziony w domu. Słuchajcie, Susan Wojcicka, ona zmarła w wieku pięćdziesięciu sześciu lat, młoda kobieta. No niestety choroba, jaka choroba jest, jaką miała chorobę, jest to choroba no, bardzo ciężka i ciężko do wyleczenia, aczkolwiek zdarzają się przypadki, że można z tego wyjść. Co chciałem tutaj zaznaczyć o śmierci byłej prezes YouTube Susan Wojcicki poinformował szef firmy Google Sundar Pichai. Słuchajcie, wiele osób miało, można powiedzieć, pretensje o to, że za jej, można powiedzieć, kadencji weszła po prostu takie coś jak, jak wspomniałem, wielu internautów mają problem, problem, mają za złe, że pani Susan Wojcicki wprowadziła cenzurę na YouTube. Hmm. Warto też wiedzieć, jak mniej więcej funkcjonuje YouTube. No, YouTube żyje przede wszystkim, znaczy się żyje. YouTube przede wszystkim zarabia na reklamach. I oczywiście warto też wspomnieć, że wiadomo, że żeby były reklamy na YouTubie, oczywiście potrzebni są tacy osoby takie, które będą się chciały reklamować. Hmm. I oczywiście osoby, które chciały się reklamować, wielkie firmy, no, zaproponowały, by była cenzura na YouTube. Tak w skrócie to mówiąc, dlatego pani Susan Wojcicki, która wcześniej była właśnie w tym momencie prezesem YouTube, no, chciała czy nie chciała, ale się zgodziła. I w ten sposób mamy, no jak mamy. Słuchajcie, to tyle ode mnie w tym temacie na temat Susan, pani Susan Wojcicki, która zmarła w wieku pięćdziesięciu sześciu lat, bodajże dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zdrówka życzę wszystkim i radości na co dzień. Pamiętajcie, że pieniądze to nie wszystko. Liczy się zdrowie. Zdrowie, szczęście i miłość, która powinna być w nas i w innych. Do usłyszenia.